Szczęść Boże! Witam was wszystkich w kolejnym gwarku, dwunastym już, ale tym razem z najgłębszego miejsca, z poziomu dziewięćset kopalni Zofiówka. W poprzednich gwarkach gadaliśmy dużo o szybach, o zagrożeniach wodnych, o ratownictwie, nawet o zakładzie przeróbczym. Dzisiaj zaś będziemy gadać o węglu, o tym, jak to górnicy ten węgiel wydobywają, jak go y, fedrują, jak udostępniają kolejne pokłady, kolejne ściany, żeby mieli co fedrować. Zaproszę do ściany, zaproszę do przodka. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Kajmy są i co mi tu pokażecie?
Witam na kopalni Zofiówka. Znajdujemy się aktualnie na poziomie dziewięćset na stacji osobowej. I dzisiaj pokażemy Wam ścianę B trzy w pokładzie czterysta pięć przez jeden oraz przodek, chodnik podścianowy B jeden w pokładzie czterysta sześć przez jeden. I to dzisiaj będzie przedmiot.
Czyli zobaczymy to, jak górnicy fedrują.
Dokładnie zobaczymy i ścianę, jak i przodek.
No to idziemy.
Zapraszam.
Słuchaj, są my na kopalni węgla.
Tak, kopalni węgla kamiennego.
Węgiel mnie się wydaje, że je czarny, a tu je biało jak we młynie. Czemu to tak?
No to jest jeden z elementów bezpieczeństwa kopalni. Właśnie przeszliśmy strefę zapory pyłowej oraz strefy opylania wyrobiska, która zabezpiecza jakby pozostałą część kopalni przed zagrożeniem, które mogłoby być po tej stronie wyrobiska. Czyli gdyby był wybuch, nie daj Boże, pyłu węglowego, to taka zapora musi powstrzymać jego rozprzestrzenianie się na kopalni.
I jak ona działa?
W ten sposób działa, gdyby fala wybuchowa przechodziła tym wyrobiskiem, to te półeczki, które są wypełnione, nasypane z pyłu yy, kamienny, to one się wywracają, stworzą w tej atmosferze taką strefę wymieszanego powietrza z tym pyłem i ogień nie szerzy się, zostanie wygaszony w tej strefie. Takie jest zadanie tej, tych zabezpieczeń, zarówno tej zapory, jak i tej strefy opylania.
Ale, czyli to, że tu jest tak biało, to to jest dla bezpieczeństwa górników.
Tak, to jest dla bezpieczeństwa górników. Jest to jeden z elementów profilaktyki na kopalni, na kopalniach węgla kamiennego.
Dobra, to zaś coś więcej. To idziemy dalej.
Idziemy dalej, zapraszam.
Uwaga na gwoździe!
No tam są klucze tylko. A tutaj uruchomimy go na chwileczkę, żeby wykazać. No, nie no, oczywiście.
To będziemy czekać w sobotę siedemnasta piętnaście na T V S. Idziemy.
No, spocili my się trochę.
Trochę ciepło.
Tysiąc metrów my przeszli, doszli my do jakiejś końcówki. Co to teraz tu jest?
Jesteśmy na chodniku podścianowym B jeden w pokładzie czterysta sześć przez jeden. Przed nami jest tutaj kombajn chodnikowy A M siedemdziesiąt pięć, którym drążymy te wyrobisko. W tej chwili widzimy w tyle załoga y, dokręca zamki na obudowie po zakończonym cyklu.
A po co budują taki chodnik?
Budują to dla przyszłej ściany B jeden w tym pokładzie, którą będziemy tu eksploatować ten pokład.
Tysiąc metrów żeście już upędzili.
To będzie...
Ona jeszcze będzie miała...
Tak jest. No już są ku końcowi zakresu.
A kiedy ta ściana tu będzie uruchomiona?
No za rok to będzie, w drugim kwartale przyszłego roku będziemy już fedrować węgiel z tej ściany.
Czyli żeby wyfedrować, to trzeba z takim wyprzedzeniem robić te roboty przygotowawcze.
Dokładnie. Czasami to jest półtora roku. Nawet zanim się taką ścianę ma na wydobyciu.
No ale teraz ten chodnik, ile oni mają postępu na dzień?
No to zależy od sytuacji, od zaburzeń geologicznych, od uskoków, ale taka maszyna no, potrafi za dobę i dwanaście metrów urobić.
No, czyli ten kilometr to już pędzi pora miesięcy.
Wyrobisko. Tak jest. Stąd takie wyprzedzenie jest potrzebne w czasie, w planowaniu tych wyrobisk.
Bo żeby teraz ściana uzbroić, to trzeba mieć jeden chodnik, nadścianowy, podścianowy i dowierzchni.
Tak. I dowieśnie, tak jest, dokładnie.
Czyli to jest ogromna robota, żeby w ogóle pierwszy węgiel się posypał.
Tak. Dlatego jest odrębny jakby ruch na kopalni, który się tymi sprawami zajmuje. Są to e, ruch robót przygotowawczych, który tylko się zajmuje przygotowaniem przyszłych ścian. I to jest ta przyszłość kopalni. Oni się tym zajmują z wyprzedzeniem odpowiednim, żeby te ściany się tak układały, żeby produkcja kopalni była na właściwym poziomie.
Czyli ten dyrektor, kierownik ruchu zakładu nie może myśleć ino, co dzisiaj fedruje, ale co będzie fedrował za pięć i dziesięć lat.
Oczywiście, że tak jest. I niewątpliwie to robi skutecznie.
To się cieszę. No to teraz zobaczymy, jak robi ten kombajn.
Tak, zapraszam. Za chwilę go, jak panowie skończą, uruchomimy i zobaczą panowie, jak taki kombajn chodnikowy fedruje w środku.
Przejdziemy.
Są my w chodniku podścianowym, ale ja tu oprócz rur, kolejki, taśmociągu widzę też taką grubo rura, ponad meter chyba grubości. Do czego ona służy?
Tak, to jest lutniociąg o średnicy tysiąc dwieście milimetrów. Służy do dostarczania powietrza ludziom pracującym właśnie w tym przodku, na którym przed chwilą byliśmy. Za pomocą wentylatora z tej strony wyrobiska, od strony świeżego prądu powietrza, on tłoczy przez ten ponad kilometr powietrze po to, żeby ci ludzie w środku mogli pracować i mieli czym oddychać.
A, bo to jest ślepe wyrobisko w ścianie, jest naturalny obieg, a tu trzeba go tym lutniociągiem dostarczyć.
To jest ślepe wyrobisko. Tak. Tak jest i taka jest jego funkcja i jego zadanie.
Dobra, to zaś my są bogatsi o doświadczenia, idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Znajdujemy się na ścianie obecnie B trzy w pokładzie czterysta pięć przez jeden w rejonie sekcji czterdziestej piątej. Obecnie e, zagrożenia, jakie tu występują u nas w rejonie, to mamy najgorszą kategorię, czwartą kategorię zagrożenia metanowego, zagrożenie wyrzutami metanowych skał. E, pokład jest nie, nie, nietopiący. Mamy tu też zagrożenie e, temperaturowe, jest przekroczona temperatura e, od połowy ściany, ludzie pracują w skróconym czasie pracy. W tej chwili tutaj w ścianie mamy sekcję Fazos dwanaście trzydzieści dwa P O Z. Rybnik jest, przełącznik jest rybnik osiemset pięćdziesiąt, kombajn jest K S W osiemset osiemdziesiąt, jest na napięcie trzy trzysta, czyli to jest bardzo duże na-, na-, napięcie w ścianie. I teraz panowie mogą, może pokażę, jak, jak kombajn się załączy, pokażemy parę
Czyli tu się wydobyło te czorne złoto.
Ja, tu, tu wydobywamy czarne złoto, ja. To jest tak, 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 tak ceny.
Czarne złoto. A jaka jest wysokość tej ściany?
No wysokość tu mamy dwa i pół metra. Węgla jest dwa dwadzieścia z przerostami, to mamy dwa i pół metra wysokość ściany jest na, na chwilę obecną.
I wiele tu robi ludzi?
No ludzi, na, na każdej zmianie mamy po, po piętnastu ludzi.
Po piętnastu.
Po piętnastu ludzi w ścianie pracuje, żeby swoje, swoje utrzymać, ja, i swój postęp zrobić, żeby też godziwe warunki były płacowe, także
Żeby to utrzymać. A to jest tak ekstremalnie, my sami mieli ciężko, ja już teraz się tak opieram, bo dojść tu to już sama droga jest męcząca.
no jest, no, no jest droga męcząca, dla, dlatego też tu mamy specjalne kolejki spągowe, które teraz są w, od kilku lat wprowadzane już na, na kopalni, które dowożą ludzi, no ale to też, też to jest uciążliwe, bo rejon jest daleki, ludzie pracują po siedem godzin na, na dole. Oczywiście ci, co pracują w temperaturze, to mają czas skrócony do sześciu godzin, żeby nie było, bo temperatura, temperatura też ludzie wykańczą, no. Także warunki są ciężkie, no.
No a te kolejki są po to, żeby ludzie mieli...
Ja, kolejki są, żeby ludzi dowozić, żeby też, bo jakby mieli iść pieszo, to jakby oni przyszli do rejonu, to już by byli wykończeni i z takich ludzi by było...
To tak jak ja, już by im się nie chciało robić.
Dokładnie, dokładnie, tak jest. No, obudowę tu mamy bardzo nową, nowoczesną obudowę, która jest na sterowanie elektrohydrauliczne. Ta obudowa już jest o wiele, o tyle lepsza, że nie wymaga takiej specjalnej obsługi, tak jak było kiedyś, że trzeba było hydraulicznie każdą sekcję sterować. Jest możliwość sterowania indywidualnego, jak i w automacie. Czyli mo można tymi, tymi sekcjami sterować po kilka sekcji z jednej sekcji. Jest to bardzo bezpieczne dla, dla pracowników pracujących w ścianie, mniej, mniej uciążliwe, no i technologia lepsza, o wiele bardziej przydatna.
Czyli ta obudowa, ona jest już taką samokroczącą.
Samo kroczące, ja.
Ona wiele kombajn ugryzie, tyle się przesunie do przodu.
Tak jest, tyle się może przesunąć do przodu, ja.
I to razem z tym przenośnikiem.
Razem z przenośnikiem, tak jest. Jest to bardzo dobry, dobry wynalazek. No wiadomo, technologia idzie do, do przodu i to też daje no, plusy.
No i no, że to są tuny chyba tego żelaza sam. E, czyli już zabudowa tego to trwa długo.
No, no też już na, na tym etapie już też kopalnia do, do, doszła do takiej y, sytuacji, że też te roboty są wykonywane przez różne inne urządzenia, też się ludzie nie muszą na, na tyle narobić. Też to już jest tak do, do, dopracowane, że, że ta, ta technologia już jest o wiele lepsza samego transportu. Nie? Bo kiedyś trzeba było y, kombinować, czy inne sposoby y, montażu tych, tych sekcji u nas w ścianie, a teraz już jest ta technologia o wiele bardziej do, dopracowana.
No i nasz ekstremalny zjazd na dół na poziom dziewięćset kopalni Zofiówka dobiegł końca. Dowiedzieliśmy się tam, jak to górnicy mają ciężko fedrować po to, żeby te czarne złoto mogło wyjechać na wierch. Ja chciałbym przede wszystkim naszemu przewodnikowi podziękować za to, że nas zaprosił i że nam to wszystko pokazał.
Cieszę się, że mogłem Państwa oprowadzić po podziemnych wyrobiskach naszej kopalni. Myślę, że wiele spraw, których dotychczas nie było pokazywanych, w końcu ukaże światło dzienne.
Dziękuję.
Telewizji T V S.
Dziękuję jeszcze raz. Ja myślę, że górnicy zjeżdżając na dół pozdrawiają się szczęść Boże. Niemcy mówią Glück auf, wiela zjazdów, tyle wyjazdów. Nam wszystkim, całej załodze i ekipie telewizji Silesia udało się szczęśliwie wyjechać. W związku z tym przyszli my pod figura Barbara, żeby za ten szczęśliwy wyjazd podziękować.
Podziękujmy tej naszej patronce. Szczęść Boże.
W dzisiejszym gwarku poznali my ciężko robota górnika. Byli my na przodku, byli my i na ścianie. Ta ściana teraz już wygląda blank inaczej niż czterdzieści lat temu. Blank inaczej niż sto lat temu. Kiedyś śpiewali na ścianach, filarach i tam te filary wielkie podpierane były całkiem drzewem. Potem czterdzieści lat temu, tak jak tu na tej makiecie, wprowadzono pierwsze kombajny. Ale też te pierwsze kombajny były robione tak, że one nie miały obudowy zmechanizowanej tej, coście dzisiaj widzieli. Były podpierane drzewem, a z tyłu była pełna podsadzka kamienia. Teraz górnik już robi osłonięty Obudową zmechanizowaną, samo przesuwającą się, ale one ważą pierońsko ciężko. A to, co my dzisiaj tam wycierpieli, dychając tym ciężkim, gorącym powietrzem, no to to, żeście widzieli chyba po nas, jak my byli spoceni. Dlatego wielkie uznania mamy do wszystkich pracujących górników na dole, by zawsze im świeciło na wierchu słońce, by zawsze wiele razy zjechali, tyle i wyjechali na wierch. Dlatego chciałbym teraz wypić za zdrowie górników, by zawsze na nich po wyjeździe, po szczęśliwym wyjeździe czekał kufel zimnego piwa. To by było na tyle. No to pyrsk ludkowie. Do zobaczenia za tydzień.